A już zapraszam Państwa do wysłuchania pana Sergeya Yatsunienko, który jest doktorem fizyki w Polskiej Akademii Nauk. Ma przepiękne C V, z którego rozumiem jakąś część, przyznaję się bez bicia. Natomiast mój kolega fizyk wytłumaczył mi wczoraj, że TRIZ to jest i musisz wysłuchać i tak dalej. Więc ja z wielkim, z, z wielkim zainteresowaniem um, zwracam się ku, ku tej kolejnej prezentacji, która w naszym portfolio różnych narzędzi do zastosowania w administracji publicznej, ale co jasne też, też w biznesie się znajduje. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo organizatorom za to, że mogę być tutaj z wami, posłuchać takich tak ciekawych wykładów i przedstawić, opowiedzieć o metodzie kontrolowanej innowacji. O czym będę mówił? Przede wszystkim bardzo fajnie się słucha fajnych liczb i tak dalej, więc pierwszym punktem chcę nieco was sprowokować, włożyć kij do mrowiska i zobaczyć, jak te inwestycje, które zostały tutaj zainwestowane w Polsce w latach dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, przełożyły się na, na innowacje. Dlaczego te innowacje nie są skuteczne? Więc już domyślacie się, że ten znak nierówności jednak jest. Czym jest TRIZ i dlaczego to jest nauka o innowacjach? Strategia rozwoju innowacyjnego produktu. Rozmawiając z organizatorami, poproszono mnie, żebym pokazał rzeczywiście praktycznie narzędzia, więc dzisiaj będziemy z wami tworzyć innowacje, nowy motocykl i będziemy obchodzić patent. Co prawda już to zostało zrobione, ale zrobimy tutaj na tej sali. I na końcu pokażę, jak to się przekłada na innowacyjność działających na rynku firm. Więc innowacje w Polsce. To, co znalazłem, przygotowując się do prezentacji, prawda jest taka, że wcześniej nie zastanawiałem się nad tym, mimo to, że pracuję w instytucji publicznej, w Akademii P A N. Nigdy nie myślałem, jak to się przełożyło, więc mając tutaj inwestycje w tym okresie dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, osiemdziesiąt trzy miliardy, z których sześćdziesiąt sześć to są środki unijne, a reszta to prywatne i lokalne, publiczne. Niestety z każdym rokiem lądujemy co, coraz niżej, jeżeli chodzi o ranking innowacyjności w, kraj, w krajach unijnych. Byliśmy w zeszłym roku na dwudziestym szóstym, teraz jesteśmy na dwudziestym siódmym. Za nami jest tylko i wyłącznie Rumunia. Więc to jest mniej więcej tak, jak wygląda, wyglądają inwestycje w Polsce. Jeżeli ja przychodzę do inwestora prywatnego ze swoim pomysłem, startupem, to on zadaje mi pytania, co to jest za pomysł, zapoznaje się potem, w jakim czasie, jakie, jakie pieniądze są potrzebne, w jakim czasie to odzyskam i jaki będę miał z tego zysk. Mniej więcej to samo mo-, trzeba nawet odnieść do pieniędzy publicznych. To powinno działać tak samo.
Odnosząc się do patentów, bo w pewnym sensie patent jest wskaźnikiem innowacyjności, przynajmniej zobaczycie na końcu, tak jest w firmach produkcyjnych działających. I niestety w tym okresie, kiedy było zainwestowane te osiemdziesiąt trzy miliardy, widzicie, jak zachowuje się trend patentowy, ja mówię o patentach polskich przyznanych. Niestety w maksi-, maksimum, różnica pomiędzy maksimum a minimum dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dwanaście wynosi jeden przecinek sześć razy. Mogę stwierdzić, że praktycznie dwukrotnie ilość patentów spadła przyznanych. To jest skuteczność naszej innowacji. Dlaczego tak się dzieje? Jak wygląda standardowy proces innowacji? Co to znaczy standardowy proces innowacji? Tak naprawdę wszyscy w większości, uśredniam, działamy metodą prób i błędów. Mamy jakiś problem, pomysł. Co znaczy pomysł? Proces, tak? Olśnienie, idea. A jeżeli idea nie przyjdzie, co wtedy? Mamy rozwiązanie. Jak wygląda to z grubsza biorąc? Mamy ileś tam pomysłów, wygenerowaliśmy, mamy weryfikację, sprawdza się, nie sprawdza się, tak działa metoda, standardowa metoda prób i błędów. I jeden pomysł może znajdziemy. Jaka jest skuteczność tego procesu? Tutaj widzicie, zwykła matematyka działa. Im dłużej będziemy siedzieć, spędzamy czas, zasoby, tym mniej efektywny będzie ten proces. Tak mówi biznes. Co jest? Na początku mamy trzy tysiące niezapisanych pomysłów. Z czasem, kiedy idziemy dalej, kiedy nie rezygnujemy, mamy trzysta e, przedstawionych pomysłów, które przekształcają się w sto dwadzieścia pięć małych projektów. Z kolei dziewięć w wczesnej fazie rozwoju, cztery, które przechodzą do zaawansowanej, do zaawansowanego rozwoju, jeden siedem, siedem, jeden siedem, jeden kropka siedem wchodzi na rynek i tylko jeden odnosi sukces. Więc trzy tysiące do jednego. Taka jest skuteczność innowacji teraz. Nie mówimy tylko o Polsce. Co nam przeszkadza? Przede wszystkim ograniczenia projektowe, inercja psychologiczna, zbyt mały zakres wiedzy. Czasami jest tak, że e, mając problem, rozwiązanie leży gdzieś poza zakresem naszej wiedzy. Jesteśmy przeładowani informacjami. Internet działa tak, że bardzo szybko informacja rozpowszechnia, ale również przeładowuje nas informacjami. Zbyt łatwo poddajemy się i zawsze, praktycznie w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach idziemy na kompromis. Syndrom nie my wynaleź-, nie wy-, nie my wynaleźliśmy to. Też to działa. Niemożliwość prognozowania przyszłości i rozwiązania złego problemu. Ale przede wszystkim muszę wam powiedzieć, że tak się dzieje dlatego, że nie mamy algorytmu. Jeżeli chodzi o matematykę, mamy tablicę mnożenia i wiemy, że dwa razy dwa jest cztery. Tak nie jest w innowacjach.
Chcielibyśmy mieć narzędzie, które pozwoli nam każdy pomysł, żeby był skuteczny, żeby to była jedynka. Czy coś takiego jest? Okazuje się, że jest. Po prostu o tym nie wszyscy wiedzą. I jest to wcale nie nowe narzędzie. W latach sześćdziesiątych przez Henryka Altshulera była wymyślona metoda. Co on zrobił? Pracując w Urzędzie Patentowym Marynarki Związku Radzieckiego, zaczął zastanawiać się, czy rzeczywiście jest nieskończona ilość problemów i czy jest nieskończona ilość rozwiązań tych problemów. Analizując dziesiątki tysięcy patentów, zrozumiał, że jest zupełnie odwrotnie. Jest ograniczona ilość problemów, jest ograniczona ilość rozwiązań. Co więcej, analizując historię rozwoju techniki, zrozumiał, że żyjąc w dzisiejszych czasach, w tym świecie, człowiek jest, znajduje się w dwóch systemach, w dwóch światach. W świecie systemów biologicznych, naturalnych i w świecie systemów technicznych. Jeżeli systemy biologiczne rządzą się zasadami ewolucji, czy przypadkiem nie jest tak samo w technice? Czy technika nie rządzi się zasadami jakiejś ewolucji swojej? Okazało się, że tak jest, za chwilę o tym powiem. Natomiast to, co w latach sześćdziesiątych Altshuller osiągnął, on opracował narzędzie, które pozwalają w prawidłowy sposób rozwiązać problemy. Na przykładach pokażę, jak to jest. Oczywiście w związku z tym, że według teorii TRIZ każdy system stworzony ręką ludzką jest systemem technicznym, co oznacza, że wiersz, obraz również jest systemem technicznym, to TRIZ też jest systemem technicznym i też ewoluował. Więc w latach osiemdziesiątych kolejne narzędzia, i z jednego z narzędzi będziemy korzystać, tutaj pozwolili zrozumieć, jak rozwiązać właściwy problem prawidłowo. Tak jak już było tutaj mówiono, mówcy przede mną mówili, trzeba wiedzieć, jaki problem rozwiązać. Czasami rozwiązujemy niewłaściwy problem. Idziemy dalej, lata dwudzieste. Jak znaleźć praktyczne rozwiązanie właściwego problemu? Proszę pamiętać, owszem, niektóre rzeczy robimy dla idei, charytatywnie, ale tak naprawdę polega na tym, żeby rozwiązując coś, zarabiać pieniądze. Owszem, przynosząc korzyść ludziom, jednak zarabiać pieniądze. Zwracać te inwestycje, które zostały wydane. I w czasach obecnych do czego doszedł TRIZ? Doszedł do tego, że ma narzędzia, żeby prognozować, czego potrzebuje rynek i jak rozwijać ten produkt, który potrzebuje rynek. Jeżeli chodzi o zasady rozwoju systemów technicznych, to jedną z zasad takich praktycznych i takich pięknych jest zasada zwiększenia stopnia dynamizacji. Co to znaczy? Każdy system w ramach ewolucji swojej przechodzi od jednolitej bryły do połączenia dwóch materiałów z różnymi parametrami. Potem jest wprowadzana dynamika, podwójne połączenie, wielopołączenie, elastyczność, proszek, oczywiście to jest uogólnione, ciecz, gaz i pole. Jak to wygląda w rzeczywistości?
Proszę bardzo, to jest stary przykład. Mamy linijkę, jedna bryła, linijka stolarska, wiele połączeń, element elastyczny i na końcu miernik laserowy. Każdy system możemy ułożyć w te ramy. Mamy łóżko, jedna bryła. Mamy łóżko składane, mamy hamak i mamy łóżko dmuchane. Proszę uwierzyć, że jeżeli teraz usiądziemy, to praktycznie wszystko jesteśmy w stanie tak rozłożyć. Co to znaczy? Jeżeli my mamy reguły, zasady, jesteśmy w stanie prognozować rozwój każdego systemu technicznego. Jak TRIZ podchodzi do rozwiązania problemów? Tak jak już mówiłem, my korzystając z metody próby błędów rozwiązujemy, większość ludzi rozwiązuje to w sposób, mamy problem, myślimy, znajdujemy rozwiązanie, czy optymalne, czy nie, nie wiemy. Jak TRIZ do tego podchodzi? Przede wszystkim musimy zidentyfikować problem, potem rozwiązać go i potem uzasadnić, sprawdzić koncepcję, czyli zrobić prototyp. I tak naprawdę to, co tutaj widzicie Państwo, to jest mapa drogowa robienia innowacji. To jest ta tablica mnożenia, która jest potrzebna, żeby na końcu był sukces produktowy i inwestycyjny. To się składa oczywiście tak, jak tutaj widzicie, nie wiem, czy laser tutaj zadziała. A, coś nie do końca. Dobra, identyfikacja problemu, transfer cech. Wyobraźmy sobie, że na rynku jest coś, co jest lepsze od naszego produktu planowanego, czy tego, który mamy i tracimy rynek. Możemy, korzystając z tego narzędzia analitycznego, zebrać z rynka, z rynku informacje, co jest dobrego w produkcie, zebrać, zanalizować i zaimplementować do naszego produktu, który na pewno będzie sukcesywny. S krzywa rozwoju systemów. Okazuje się, że wszystkie systemy techniczne rozwijają się według określonej krzywej S. Oczywiście to nie będzie tematem naszego seminarium, dzisiejszego wykładu, ponieważ trzeba było wtedy dwudniowe albo czterodniowe seminarium robić. Natomiast proszę uwierzyć, że rzeczywiście to działa. Tak samo jak benchmarking innowacyjny, analiza funkcyjna, za chwilkę do tego przejdziemy. Proszę sobie wyobrazić, że jest tak rzeczywiście, bo z tego korzystamy, kupujemy ten albo inny przedmiot, przedmiot, telefon, dlatego że on pełni określoną funkcję. Więc to, na czym bazuje TRIZ, TRIZ bazuje na funkcji. Każdy system tworzy się po to, żeby spełniać konkretną funkcję. Samochód. Jego funkcja przewozić ludzi i ładunki. Kiedy już problem został zidentyfikowany, przechodzimy do rozwiązania problemu. I tutaj też są narzędzia odpowiednie. Tutaj jest ARIS, taki fajny skrót P U F, który oznacza poszukiwanie ukierunkowane funkcyjnie. Nie zawsze musimy robić innowacje. Proszę zastanowić się. Wyobraźmy sobie, że są kilka dziedzin, które na pewno są z przodu.
Prze, przemysł kosmiczny, medycyna, wojsko i jeszcze jedna ważna, jeden ważny obszar, dziedzina, natura. Natura, pracując setki tysięcy lat, dopieściła wszystko do perfekcji. Jest nauka bionika, która robi to, że zapożycza rozwiązania techniczne, rozwiązania biologiczne do rozwiązań technicznych. Tak został stworzony plaster na podstawie łapek gekona. No i na końcu, kiedy już mamy, powiedzmy, nasze rozwiązanie, sprawdzamy go i tworzymy prototyp. Więc analiza funkcyjna, analityczne narzędzie jedno z, tutaj Państwo widzicie na samym początku. Analiza funkcyjna to analityczne narzędzie, które pozwala na identyfikację funkcji i charakterystyk, a także kosztu systemu i komponentów supersystemu. Nie będziemy wchodzić w to, co jest supersystemem. Nie jest to zagadnienie, które teraz chcemy poznać. Natomiast jeżeli chodzi o same etapy analizy funkcyjnej, analiza komponentów, kiedy próbujemy zrozumieć, z czego składa się nasz system, analizujemy interakcje, jak między sobą komponenty pracują i modelowanie funkcyjne, jakie funkcje każdy element pełni. No i tutaj jest bardzo mocne narzędzie, które nazywa się trimming, czyli najlepsze, co robimy, wyrzucamy. Tak? Wyobraźmy sobie, że mamy jakiś system, system techniczny, na przykład ten pilot do sterowania. Możemy rozłożyć go na komponenty. Możemy w sposób analityczny przeznaczyć dla każdego komponentu wartość, TRIZ to pozwala, i również wiemy, ile to kosztuje. Więc możemy powiedzieć, ile dla nas jest wart pod względem funkcji, pod względem kosztów każdy element. Do czego dążymy? My dążymy do tego, żeby funkcja była maksymalna, a cena była minimalna. Więc to jest nasz obszar docelowy. Co się dzieje, jeżeli pewne elementy u nas znajdują się w tym kwadracie na dole, lewym dolnym kwadracie? My chcemy podciągnąć ich funkcjonalność, więc cena jest dobra, natomiast funkcjonalność jest za mała. Są narzędzia analityczne, które pozwalają to zrobić. To samo możemy zrobić z elementami, które są drogie, ale jednak pewną dobrą funkcję, więc możemy zredukować koszty w sposób analityczny, niemalże matematyczny. I coś, co jest mało funkcjonalne i drogie, możemy wyeliminować po prostu, ale również w sposób analityczny. Jeżeli chcemy, żeby nasz produkt był bardzo innowacyjny, to możemy zwiększyć nachylenie tej krzywej. I to jest droga do innowacji. I teraz będziemy razem z wami tworzyć innowacje. Kiedyś Honda to jest bardzo stary projekt, ponieważ Japonia była jednym z pierwszych, z pierwszych krajów, z pierwszych krajów, który, który zaimplementował TRIZ-a. Więc Honda wymyśliła sobie Przede wszystkim Honda ma takie motto, że jej motocykle cechują się niezwykle smukłą sylwetką, jeżeli można to powiedzieć, do motocyk- na temat motocykla. I oni postanowili zrobić taki motocykl miejski. Ale był problem. TRIZ zawsze bazuje na sprzeczności. Więc on musi być mały, ale musi mieć duży zasięg. Więc chodzi o zbiornik paliwa. Co się, co się robi? To jest schemat funkcyjny naszego motocykla. Przedstawiamy. Mamy silnik, mamy interakcję pomiędzy poszczególnymi elementami i mamy funkcje, które oni pełnią. Na przykład kierowca kontroluje ramę i kierowca i rama trzyma kierowcę. Tak? Więc e, nie pasuje nam zbiornik, chcemy pozbyć się zbiornika. Możemy to zrobić, korzystając z trimmingu. Mamy algorytm, wiemy, co chcemy zrobić, więc spróbujmy wyeliminować zbiornik. Tylko trzeba pamiętać, nie jesteśmy w stanie tak po prostu sobie coś wyrzucić, musimy komuś przekazać tą funkcję. Co jest obok? Obok znajduje się rama, więc po prostu spróbujmy przekazać ramie funkcję trzymania paliwa. Co się dzieje? Dzieje się taki, powstał taki motocykl, który ma ramę, która pełni funkcję zbiornika. W TRIZie jest pewne pojęcie, jedna z zasad. System dąży ku idealności. Co to znaczy? System nie istnieje, a jego funkcja wykonuje się. I tutaj zbiornik nie istnieje, idealny system, a jego funkcja się wykonuje. Zarządzanie własnością intelektualną, tak żeby pokazać, że TRIZ działa jeszcze w, różny, w innych różnych obszarach, również korzystając z trimmingu, bardzo mocnego um, narzędzia, spróbujemy teraz obejść patent firmy niemieckiej Mannesmann. Jaka była historia? W Korei firma POSCO, która zajmuje się sprawami hutniczymi, w taki sposób oczyszcza surówkę hutniczą. O co chodzi? To jest element przy pomocy argonu, ta surówka hutnicza jest zakręcana po to, żeby te wszystkie zanieczyszczenia nam wywędrowały na górę i również siła odśrodkowa odrzuca do ścianek, które są porowate. Sprze- kolejna sprzeczność. Jeżeli pory są duże, to bardzo dobrze łapią nam zanieczyszczenia, ale niestety ciepło nam ucieka. Więc firma Mannesmann wymyśliła taki patent, opatentowała to, rozwiązanie opatentowała to, mamy pompę, mamy taki termos powiedzmy i w taki sposób to robimy. Firma POSCO zgłosiła się do firmy Mannesmann, poprosiła o licencję na ten patent, ale niestety było to drogie. Więc co zrobili? Ja tutaj specjalnie nie tłumaczyłem tego i nie pisałem tego po polsku. To jest rzeczywisty projekt, który był robiony w Korei i tak wygląda w software'ze, bo proszę, proszę też wziąć pod uwagę, w związku z tym, że TRIZ istnieje dość długo, to zostało przełożone już na software. Są software'y, które pomagają rozwiązywać problemy, tworzyć innowacje. I tak to wygląda. To jest rzeczywisty projekt. Co mamy? Mamy tak naprawdę w tym, nic nie możemy wyeliminować poza pompą.
Też trzeba wziąć pod uwagę, jeżeli chcemy obejść patent, patent tak naprawdę od razu zawiera informacje o systemie technicznym. Czytając patent, możemy od razu stworzyć ten schemat. Musimy coś wyrzucić, jeden element albo coś zmienić i wtedy to już nowy system, to już nowy patent. To jest legalne obejście patentu, więc wyrzucamy kompresor. Nie ma nic, więc nie ma kompresora. Patrzymy, potrzebujemy rozwiązania, więc jest, jeżeli nie jesteśmy fizykami, a potrzebujemy rozwiązania, to TRIZ tutaj oferuje bazę efektów naukowych. Przez lata zostały stworzone bazy efektów fizycznych, chemicznych, biologicznych, geometrycznych i matematycznych. Więc nie będąc fachowcem, sięgając po tą wiedzę, można zobaczyć, że rura Venturego, a te osoby, które kiedyś dawno chodzili do fryzjera, na pewno pamiętają takie, taki element, który doprowadza, gruszka, która doprowadza nam wodę, powiedzmy, czy jakiś płyn. Więc to jest rura Venturego, która umożliwiła bez żadnej pompy albo injektor w samochodzie, jeżeli ktoś wie, pozwoliła zrealizować tą funkcję bez żadnej pompy. Innowacyjne rozwiązanie obejścia patenta, legalny patent. To było zrobione również po to, żeby troszeczkę przycisnąć w kącie firmę Mannesmann. Więc POSCO powiedziała, mamy rozwiązanie, proszę nam dać licencję za taką cenę, inaczej to wypuścimy na rynek. Jeszcze raz, co chcę powiedzieć przez to, że innowacje w tym momencie mają mapę drogową, to jest coś w rodzaju tablicy mnożenia. Dwa razy dwa mamy cztery i to są narzędzia, które pozwalają to robić. Teraz chciałbym przedstawić, jak wygląda statystyka firm. Poproszę Państwa, czy mógłby Pan... To jest opracowanie, które nie tak dawno zrobiliśmy. Na czym to polega? To, co zrobiliśmy, wzięliśmy dane z top sto wartości marek na świecie i dołożyliśmy do tego, w jaki sposób korzystają z TRIZ-u. Co mamy? Tutaj mamy top sto i ja po prostu szybko pokażę, jakie są marki. No oczywiście najdroższe, tak? Apple i tak dalej. Coca-Cola korzysta. Microsoft słyszała. Co to znaczy słyszała? To znaczy, że miała seminarium i ewentualnie ktoś dla nich rozwiązuje ich własne projekty. Natomiast Samsung i G E wdrożyli to na poziomie korporacji. Stworzyli piramidy fachowców, tam działy trizowców, którzy siedzą i rozwalają codziennie problemy. Nie będę tutaj skupiał się na tych informacjach, po prostu chcę wam pokazać, że takie giganty jak Intel wdrożyli to u siebie na maksa. Gillette, który należy do Procter and Gamble, też to wdrożył, przy czym najlepsze jest to, że pampersy, które, z których korzystają dzieci, również były, pewne zagadnienie było stworzone TRIZ-em z użyciem technologii NASA. Ale o tym może kiedy, kiedy indziej. Pampers tak samo, tak jak mówię, jest, należy do Procter and Gamble, korzysta z tego, wdroży w korporacji. Hyundai za chwilkę pokażę, jak Ilość patentów i wdrożenia TRIZ-u przełożyło się bezpośrednio na wartość marki. Tutaj może to jest tak naprawdę za nudne, ale przejdźmy już bezpośrednio do patentów. Chcę, co chcę pokazać? dziewięćdziesiąty siódmy rok, Samsung nie wie, co to jest TRIZ, ale zaprasza do siebie fachowców rosyjskich, posadził ich w takim mieście Suwon i poprosił o rozwiązanie problemów, żeby się przyjrzeć. Więc ten wzrost w dziewięćdziesiątym siódmym związany jest z tym, że problemy zostały rozwiązane, patenty powstały. Zresztą technologia TRIZ na początku uratowała Samsung od pewnych ruchów w stronę D V D i tak dalej, i tak dalej. Po prostu powiedziano, że to jest nieperspektywiczne i Samsung w tę stronę nie poszedł. Co dalej? Dalej ten odcinek dziewięćdziesiąty ósmy i dwutysięczny do dwa tysiące czwartego, oni po prostu szkolili ogromną ilość ludzi. Dalszy wzrost, który widzicie, eksponent, to jest działania zespołu. Oni mają nawet Instytut TRIZ-u w Samsungu, to działania fachowców, zupełnie inne podejście do rozwiązywania problemów. Jak to przełożyło się na wartość marki? Proszę bardzo. To są dane statystyczne, możemy to skorelować. Oczywiście to się nie zaczyna od dziewięćdziesiątego szóstego, dziewięćdziesiątego ósmego, ponieważ wtedy Samsung nie wchodził do top sto. Najlepsze wyniki ma Hyundai. W dwa tysiące siódmym Hyundai zaczął wdrażać, ale wdrażać na potęgę, jeszcze bardziej niż, e, jeszcze bardziej niż Samsung. Widzicie, jaki jest wzrost. Jest wzrost bezpośrednio wartości marki. Ale to, co jest najlepsze, jeżeli przyjrzymy się, to jest, siedziałem jakoś w nocy, to zero, no za dwadzieścia pierwsza. Tak mnie to wciągnęło, że ja siedziałem i e, korelowałem te dane. Jeżeli popatrzycie na kształt tej krzywej wzrostu patentów i marki, to jest taka sama krzywa z przesunięciem w czasie. No i tak wygląda L G. Chciałbym tutaj podkreślić, że dla Korei TRIZ stał się religią drugą. Oni kształcą wszystkich na potęgę. Jeżeli weźmiemy sto procent fachowców na całym świecie, trizowców, to siedemdziesiąt trzy procent znajduje się w Korei. I widzimy, jaki jest skutek tego, wdrożenia tej metodologii. Jeżeli popatrzymy na top sto, to praktycznie pięćdziesiąt procent firm znajdujących się w top sto korzysta z TRIZ-u. I to na końcu chciałbym pokazać, jak TRIZ przekłada się na innowacyjne rozwiązania poparte statystykami, na własność intelektualną i na wartość marki. Więc tak naprawdę nie jesteśmy bezbronni przed inwestowaniem i innowacjami. Możemy to robić w sposób kontrolowany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Ja mam dwie, dwie myśli po, po, po dwóch ostatnich prezentacjach. Par, szkoda, że PARP jako agencja publiczna nie może zakupić sobie startupu i zachować się jak Google tudzież Facebook. Startupu stworzonego przez, przez projektantów oczywiście. A z drugiej strony zobaczymy. Chyba mogę mówić w imieniu agencji. My w dwa tysiące piętnastym roku nie znaliśmy TRIZ, ale właśnie poznaliśmy. <laughs> Więc czekam, aż, aż ta krzywa nam zacznie rosnąć w takim razie. Tylko musimy się namyślić, w jaki sposób możemy stosować taką metodologię do publicznego sektora. I w tym momencie, ja jeszcze pana zatrzymam, już zaproszę naszych ekspertów, bo jeśli mówimy o ewaluacji, jeśli mówimy o projektowaniu polityki publicznej, to nie możemy tego robić bez ekspertów w tym obszarze, um, czyli bez Agnieszki Tokaj-Krzewskiej, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, i Karola Olejniczaka, Uniwersytet Warszawski. Um, I już oddaję panu, panu głos w zakresie możliwości zastosowania TRIZ w projektowaniu um, rozwiązań publicznych. O.
Powiem tak, przede wszystkim to, co tutaj pokazałem, stricte dotyczy techniki i technologii. Natomiast TRIZ to nie jest tylko technika. Jeżeli mówimy o kierunkach, tak, to jest taki kierunek jak TRIZ pedagogika, kiedy wiemy, że możemy zmienić społeczeństwo, jeżeli zaczniemy od najmłodszych. Więc szkoląc dzieci, mając TRIZ pedagogikę, która jest zresztą tutaj rozwijana w Kielcach, to, to na pewno zadziała. Z czasem to zadziała, musimy poczekać. Na pewno są inne dziedziny, takie jak TRIZ nauka, TRIZ technika, TRIZ... Powiem tak, jeden z fachowców, który obronił doktorat z TRIZ-u, on teraz stosuje TRIZ-a na przykład w kampaniach wyborczych. Dość skutecznie. Myślę, że...
A co, co eliminuje tam z tej, z tej mapy? Który, który z elementów?
Słucham?
Znaczy tak pytanie na marginesie, zupełnie nie, nie wymagające odpowiedzi. Zastanawiam się, co on w takiej kampanii, projektując kampanię wyborczą, eliminuje, który z tych elementów znika.
To już jego know-how, zazwyczaj to nie jest upubliczniane, natomiast on ma narzędzia, zawsze działa na sprzeczności. Sprzeczności zawsze są. Na pewno, jeżeli tylko jest jakieś zagadnienie, możemy odnieść do tego TRIZ-a i zobaczyć, jak tam to zadziała. Na pewno zadziała.
Ja widzę naszych kolegów zajmujących się systemem selekcji i oceny, projektujących systemy selekcji i oceny wniosków składanych przez przez przedsiębiorców w naszej agencji i myślę, że popracujemy sobie nad, nad możliwością zastosowania takiej metody.
Ja już mogę odpowiedzieć, ponieważ człowiek, który stoi za tą prezentacją, on bezpośrednio we Włoszech był w takim komitecie, który sprawdza wnioski unijne. Rzeczywiście to działa, bo jesteśmy w stanie sprawdzić, czy ta technologia zadziała, czy ta technologia jest słuszna, czy na końcu będzie rynkowy sukces. Ale nie po to, żeby ten wniosek nie przeszedł, tylko odwrotnie. Co doradzić, co zmienić, żeby rzeczywiście na końcu był sukces finansowy.